Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak i dzisiaj chciałem wam powiedzieć, zagramy sobie dzisiaj w Unturned, to chciałem wam powiedzieć, e, chciałem wam też dzisiaj opowiedzieć e, dwie historie, które się stały na Unturned. Nagrywa, e, nagrywaliśmy wczoraj sobie odcinek z Foxem, strzelaliśmy się, zdobywaliśmy rzeczy. Po odcinku tak samo strzelaliśmy się, zdobywaliśmy rzeczy. No i tam, jak widzicie, tam gdzie ce celownik, e, kieruje celownikiem, tam właśnie jest nasz domek. Mówił, że admin przyszedł tam i że nam wszystko zniszczył w środku, wszystkie nam rzeczy zabrał. No i teraz, y, że to był admin i w ogóle, że y, niesłusznie dostał tego admina w ogóle. I teraz wam opowiem, co pisał do mnie wczoraj Fox. Y, opowiedział mi, bo ja z nim y, właśnie tam budowałem drzwi i takie tam. Potem nie miałem czasu grać, więc sobie poszłem, y, więc on mi wszystko opowiedział. Wychodzę na dach, znaczy najpierw napisał mi, zacznijmy od początku. Y, Ja, y, on budował trzecią ścianę dla domu i słyszał minigun i plasma gun. Wychodzę na dach i mnie zabija. Odradzam się i widzę, że cztery z pięciu drzwi nie ma, są zniszczone. Biorę pompę i daję mu heada z pompy i on nie umiera. A ta pompa w nogę zabija z jednego strzału. Myślę, że miał goda. To jest taka komenda, coś podobnego jak w C S-ie. To jest coś takiego, że w ogóle życia mu nie bierze, że nie ubywa mu życie. No i wszystko zniszczył. Zabrał pięćset sześćdziesiąt metalu. To przygotowywałem się do zbudowania wyspy. Zabrał ubrania najlepsze i bronię i snajpę z amunicją wybuchającą. Karabin M K dwa, dwie R P G, minigun C cztery. Yy, I napisał, że chyba, że moje łóżko zostało tam. Yy, napisał, że no i idziemy sobie sprawdzić. Yy, yy, ja się, yy, nie wiem, a nie mam tam spawna, czyli yy, chodzi o to, że zniszczyli mi domek. A czy nie zniszczyli ogólnie, tylko w środku coś poniszczyli. No i dzisiaj chcę wam to też pokazać. I chciałem wam powiedzieć, niesłusznie adminów dodają, bo e, zauważyłem, że co piszę, że co siedem dni byle jaką osobę dodają do admina na tym serwerze. Że co tydzień dodają, nie wiem, to jest bez sensu, bo wiecie, niektórzy admini tylko chcą być adminami po to, żeby wszystko zniszczyć.
No i też zgłosili tego admina. Tak wygląda to. Właśnie ogólnie tu spadł ten. E, paczka. No i tak. Tu jest wszystko zniszczone, jak widzicie. Nie da się przejść, jest zamurowane. Wszystko jest zamknięte. E, faktycznie nie da się wejść nawet do środka. No dokładnie nie wiem, co się tu stało. Fox mówił, że wszystko się zniszczyło w środku. Właśnie widzę, że nie mogę się dostać, że chyba coś ten admin tu zamurował. Nie wiem, nie mogę się tu w takim razie i tak dostać. To był nasz dom. Nie wiem, tu były drzwi, wejścia różne. W ogóle ich nie ma, tych drzwi. Nie mogę się dostać. Wszystko zabrał nam. Dobra, i Fox mówił, żebyśmy... Fox mówił, żebyśmy po prostu wszystko, żebyśmy zbudowali pod wodą. Że, żebyśmy zbudowali dom pod wodą, bo on ma taki plan, żeby wszystko było pod wodą, żeby nikt nie widział tego domku. A w tym odcinku, bo on mówił, żeby to zrobić blisko bazy wojskowej, w ogóle mówił mi. Żeby to ja, że, mówił mi, żeby to jak najbliżej bazy było. No i mówił też, żebym ja koło bazy wojskowej zbudował domek, a on zbuduje drugi domek pod wodą. Więc w tym odcinku y, mam tu wszystkie bronie, wszystko, wszystko mi zostało, zabrał mi tylko te rzeczy w środku, co tam miałem. Ale tego admina i tak już zgłosili. Dobra, wszystkie rzeczy mam, minigama i R P G. Y, tu też mogą rajdować inni ludzie. Y, Fox mówi, że zbudował y, połowę drogi, no jak widzicie. Nie możemy się tam dostać, nie wiem, najwyżej Fox... E, najwyżej Fox po prostu e, nagram jeszcze jeden z nim odcinek, bo dzisiaj akurat nie ma czasu, więc nagrywam ja sam. Więc może w następnym odcinku on wam to wytłumaczy, bo ja dokładnie nie wiem, o co tam chodzi. Co zrobił dokładnie. Więc wam właśnie powie wszystko, opowie wam. Chciałem właśnie wam e, opowiedzieć wszystko. No i zaczynamy sobie grać. Powoli. Może weź... E, wczoraj w ogóle miałem auto. Jakiś gracz mi zniszczył, ale to jest dozwolone, bo gracze mogą niszczyć e, auta i tak dalej. Zniszczył mi, całe auto mi zniszczył. Mia- I mój motor e, zniszczył też. Rewolwer to jest chyba.
Ale to był taki dobry, ludzie, domek. Mi się w ogóle ca- mi się w ogóle to podobało wszystko. Fox mi mówił, e, Fox mi mówił, że żeby zbudować e, w ogóle domek, mówił, że trzeba mówił, że trzeba właśnie wszystkie bronie, które są w grze, przerobić na metal i wszystkie ciuchy przerobić yy, i wtedy można budować domki. Ja mam właśnie dużo broni, ja bym jeszcze coś pozbierał, żeby te, przerobić to wszystko na metal. Zniszczył to, bo to się niby niszczy w ekwipunku, tak mówił. Dużo metala. Nie mam akurat y, amunicji, musimy się szybko wrócić. Wymienić sobie broń. Więc tak, bierzemy inwentory, nie wiem, na przykład tą broń. Y, nie wiem jeszcze, jak się zamieniało. Niby broń. To chyba... E, czekajcie chwilę. No, czekajcie chwilkę, ludzie. E, jeszcze, może, może czekajcie, jeszcze tu polecimy. Nie wiem. O, tu jest ta broń. I tak ją wezmę. Tylko chciałem jakoś po prostu zamienić broń. Też nie mam y, w ogóle... Dobra, wszystkie bronie trzeba brać, on tak mówił. Y, wszystko mi przekazał, co, bym, co mam zrobić i takie tam. Mam... Mówił, żebym wszystko brał, jak najwięcej broni, więc bierzemy sobie, ludzie. No i jak dotrzemy na bazę, będziemy szukać tej bazy, ludzie. Nie ma miejsca więcej, ludzie. E, Tu w ogóle opony są. Ja wczoraj naprawiałem auto. Ja wczoraj sam naprawiałem auto, bo było strasznie zniszczone, musiałem powymieniać wszystko. Oni jeszcze mi to zniszczyli.
Tu jest, wiecie, bateria do samochodów i takie tam. On mi to wszystko zniszczył. A i w-, ale w ogóle to ludzie szkoda, że mi to zniszczył. Nawet nie mamy auta. Mówi, że to koło bazy wojskowej. Musimy znaleźć tą bazę wojskową. Mogą nas zrajdować, ludzie. Nie mamy plecaka. Tu jest plecak. Dobra, ludzie, trzeba to wszystko przerobić. Mm, nie wiem, jak jeszcze znajdziemy wszystko. O, tu mamy dużo. O, to jest często, nie wiem czy... No, tu są różne. Można pobrać. Ech, nie wiem, jakby tu zdobyć... Ja bym chciał tu... Z... Dobra. E, ludzie. E, tu jest policja. Mówił, że to jest jaki, blisko jakiegoś miasta też. Fox, Fox wszystko mi mówił. Mm, postarałbym się dzisiaj zrobić y, o, domek. Dzi- No. Miałem też tu, tu często mogą być wozy strażackie, ale chyba nie ma. O fuck. O nie, o nie. Ajajaj, musimy to przetrwać, ludzie. Lepiej ucieknijmy stąd.
A ja nie wiem, czy na odcinku się uda nam zbudować w ogóle domek. Mieliśmy taki dobry domek, chciałem z tego odcinek nagrać. Niestety nam wszystko zablokowali, zniszczyli, zabrali. No i teraz chcemy zrobić gdzie indziej w ogóle dom. Ja się... po- Dobra, ja ludzie zrobię chwilowe cięcie, ponieważ e, chcę znaleźć tą militaria, czyli znaleźć tą bazę wojskową. E, niestety nie mogę znaleźć tej bazy, więc zrobię sobie chwilowe cięcie. Zaraz się zobaczymy, z- jak znajdę bazę wojskową, wojskową. Wtedy e, w, e, wrócę i zaczniemy nagrywać dalej. Więc zrobię chwilowe cięcie. O ludzie, ja jestem po cięciu, w ogóle patrzcie, znalazłem samolot, niestety jest zamknięty, chciałem tylko tyle wam powiedzieć. Ja idę dalej szukać, nie mogę znaleźć tej bazy wojskowej, no ale zaraz się zobaczymy. O, siemaneczko ludziska, właśnie po cięciu jestem. Chciałem wam powiedzieć, że właśnie znalazłem lotnisko, właśnie znalazłem tam samolot. Mam miniguna, więc będę strzelał w zombie. Może to jest głośne, ale nie mam już żadnej broni. Nie wiem co... Nie, nie, nie mam po prostu co mam... Nie wiem co wybrać. Jaką broń. Dlatego, żeby było szybciej, strzelam minigunem. Może coś... I znalazłem też auto po drodze, chciałem wam powiedzieć, ale nie mam żadnego paliwa. Więc nic nie zrobię. A ten samolot jest niestety zniszczony. Tam jest chyba cały samolot, tam, tamtym samolotem może damy radę wylecieć. Tylko, tylko też może nie mieć paliwa. Dobra, lecie. Dobra, ludzie. Nie wiem, czy w ogóle się da odpalić.
Czy w ogóle jest to możliwe w tej grze, to ja nie wiem. Myślałam, że to coś będzie ciekawego. Jednak nie ma. Nic takiego ciekawego. Do samolotu nawet nie da się wejść. Tak wam powiem. Nie ma nawet paliwa. Myślałam, że będzie w ogóle jakieś paliwo w ogóle. Nic nie ma. To coś... nie wiem. No dobra. Ludzie, myślałam, że coś ciekawego znajdę tu. Niestety nie ma, więc znowu robię cięcie i zaczynam znowu szukać wojska. Bazy wojskowej. Dobra ludzie, jestem właśnie po cięciu, jesteśmy strasznie bliziutko bazy. Więc wystarczy albo znaleźć jakieś auto, może jak będzie, i wziąć i odjechać stąd, albo po prostu pójdziemy na piechotę, to już zobaczymy, czy będzie jakieś auto, zobaczymy, przeszukamy to miejsce kawałeczek. Dobra. Musimy jakieś wziąć, o, na przykład pompę bym wziął. O kurde, o kurde, o kurde. Biegniemy. I teraz trzeba byle jaką broń. Dobra, i ludzie, teraz bierzemy jakąś inną broń. O, na przykład tą. Doładujemy. Możemy rozwalić ten samolot, jeśli się uda. Ale dobra. Je, nie rozwalamy tego samolotu jednak. Na razie nic tu nie widzę. Dobra, nigdzie nie widzę auta. Tylko dużo tu jest strasznie zombie. Też hałasuje może dlatego.
Jeszcze ani razu, ludzie, nie umarłem. Ale dużo... Dobra, teraz ktoś mnie ogólnie zabił. Eee, ale wcześniej nikt mnie nie zabił. A to przez to, że też nie mamy bazy. Mm. W ogóle ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Ale tak blisko byliśmy. Wiecie, moim zdaniem to jest bardzo, bardzo trudno znaleźć dom, zbudować dom i takie tam. Bo w ogóle teraz nie wiem, w którym miejscu jestem. Nawet mapa mi teraz nie działa. Oj, sora. E, dobra. A już miałem budować, już tak blisko byłem. Oj, byłem trochę za głośno, ja nie wiem, w którym miejscu jesteśmy. Pom. Ajajaj, ludzie. Szybko trzeba jakąś broń. Uciekam stąd. Mam wiertarkę. X D. A ja nie wiem, jak mam mapę włączyć, ludzie. Wezmę jakieś różne tu rzeczy. I bym potrzebował jeszcze plecaka, niestety nie mam. A i spróbujemy chyba to na live'ie zbudow- znaleźć, bo teraz akurat mi jest trudno to znaleźć. Dobra, ja zrobię chwilowe cięcie, zaraz się zobaczymy. No i dalej będziemy po prostu szukać i kontynuować poszukiwania y, military. Bo po prostu chcę tam zrobić domek, ale cały czas mnie ktoś zabija. Dobra, to zrobimy sobie cięcie. No i za chwilę tam pójdziemy. Więc ja robię cięcie. O ludzie, patrzcie, co ja znalazłem. Taki piękny domek.
E, no, można tu przez chwilę zamieszkać, ale będą bardzo często tu rajdować. E, nie wiem w ogóle, w ogóle wszystko jest pozamykane. Trzeba by było wszystko poniszczyć, żeby tu się wszędzie otworzyć. Wszystko jest pozamykane. Powiem wam, że to jest fajne, bo jest bardzo dużo, ale to jest miasto, więc tu będą bardzo często rajdować. Trzeba znaleźć tą militarnię, niestety. Bardzo trudno mi jest znaleźć. Ja w ogóle nie wiem dlaczego, nie wiem w ogóle, gdzie jest mapa i w ogóle gdzie co jest. No nie wiem. Wszystko ulepszę sobie znowu, bo mam bardzo dużo do ulepszania. Wszystko na full. No i mam jakieś osiągnięcia też, odblokowują mi się. Oj, dobra ludzie, ja nie wiem, nie mogę się odnaleźć. W ogóle ja nie wiem, gdzie to jest, w którą stronę, czy ja w ogóle dobrze idę. Więc wiecie, jest problem, bo w ogóle nie mogę tego znaleźć. No zaraz będzie też ludzie live, to na live może znajdziemy to. Słyszę w ogóle strzały. Czekajcie ludzie, pójdziemy sobie tu, sprawdzimy. Nie wiem, czy to jest militaria czasem. To jest chyba militaria, nie jestem pewien. Chyba. To jest... Tak, znaleźliśmy ludzie. Tu jest nawet czołg. To tak, to musi być militaria. Tylko nie możemy umrzeć. Jest tu ktoś. Ktoś tu jest, strzela. Zaraz mogą mnie trafić.
Teraz mam bardzo dużo miejsca, ludzie. Nie wiem, po co wziąłem. Y, To był bardzo dobry, to jest bardzo dobry plecak. On ma bardzo dużo miejsca. Wam powiem. Kurde, zaszczelili mnie. Ojeju. Nie, nie mogę w ogóle. Ledwo znajdę, ludzie, bazę i już mnie zabili. Już prawie miałem, już prawie miałem ten, budować. Niestety znowu się mi nie udało. Kolejna próba nieudana. Nic nie zbudujemy, bo co chwilę szukam i takie tam. W ogóle nie wiem, dlaczego piszę no G P S, no G P S. I tak co chwilę piszę. No, taki jest problem. Może sprawdźmy, ile w ogóle się nagrywa. No, już dwadzieścia pięć minut, ludzie. No to tak. Dzisiaj to na tyle. Niestety próba nieudana. Myślałam, że w tym odcinku zbudujemy dom, ale już setny raz nas zabili. Wczoraj z Foxem już godzinę budowaliśmy tamten dom. Wszystko, godzinę, znaczy ogólnie godzinę staraliśmy się tam dotrzeć, a kolejną godzinę rozbudowywaliśmy, a dwie godziny zmarnowaliśmy i nam to zepsuli. Nie było do końca rozbudowane, ale było tak bardzo, a jak wiecie, jak jest admin, to może mieć różne bronie, jakie chce, bo to admin. No i dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia w nas-, na live'ie, na, w następnym odcinku. Elo.